Prawie o miesiąc wcześniej zakończyło się wywożenie niebezpiecznych odpadów zgromadzonych na Nowej Wsi. Plan był do końca listopada. Jak Państwo widzicie, ostatnie palety z niebezpiecznymi odpadami wyjeżdżają z terenu Pińczowa. To nielegalne składowisko trwało tu przez wiele lat i koszt jego utylizacji z roku na rok rósł od kilku do kilkunastu milionów. O przypomnienie szczegółów powstania tego składowiska poprosimy kierownika Wydziału Rolnictwa, Leśnictwa i Ochrony Środowiska Pińczowskiego Starostwa Powiatowego.
W 2017 roku udzieliliśmy zezwolenia jednej z kieleckich firm na zbieranie odpadów innych niż niebezpieczne. Niestety okazało się, że przedsiębiorca oszukał nas i przywiózł odpady niebezpieczne. Cofnęliśmy mu zezwolenie z rygorem natychmiastowej wykonalności, zobowiązaliśmy go do usunięcia tych odpadów. Niestety przedsiębiorca nie wywiązał się z tego obowiązku. Zostaliśmy z problemem sami. Zwracaliśmy się do wszystkich instytucji związanych z ochroną środowiska w celu pozyskania środków na utylizację tych odpadów. Niestety wszędzie odpowiedzi były jednoznaczne, że na tego typu działania brak jest środków finansowych. Dopiero w 2025 roku pojawiła się furtka z budżetu państwa. Dostaliśmy pieniążki i udało nam się właśnie doprowadzić tą sprawę do końca.
Jak ważny to problem dla mieszkańców Pińczowa, nie trzeba chyba nikomu przypominać, gdyż warto wiedzieć o tym, gdzie znajduje się obszar źródliskowy wody pitnej dla Pińczowa. To Garb Pińczowski, a na tym garbie właśnie ten skład się znajduje. To od obszaru tego miejsca Nowej Wsi po Włochy, Uników, to są obszary źródliskowe wody, która wypływa w źródłach dla Pińczowa. Dopiero w tej kadencji samorządu powiatowego uzyskano dofinansowanie z Ministerstwa Ochrony Środowiska w kwocie prawie 16 milionów na zlikwidowanie tej bomby ekologicznej. Starosta pińczowski pan Zdzisław Leks osobiście dokładał starań, aby to składowisko zniknęło jak najszybciej i dzisiaj też przy jego likwidacji uczestniczył osobiście.
Szanowni Państwo, dzisiaj z Nowej Wsi odjeżdżają ostatnie transporty odpadów, które były zagrożeniem dla życia, zdrowia i środowiska. Po 8 latach starań powiatu pińczowskiego nareszcie stało się to, na co czekano 8 lat. Dzięki pomocy administracji rządowej, dzięki pomocy panu wojewodzie i wszystkim osobom, które nas w tych dążeniach wspierały. Ale trzeba tu podziękować i wymienić nazwisko kierownik pani Małgorzaty Adamczyk, która przygotowała w sposób należyty i prawidłowy wszelkie dokumenty niezbędne, by te środki powiat mógł pozyskać. Jest to również odciążenie olbrzymie dla budżetu powiatu, bo w inny sposób byśmy musieli to realizować przez kilkanaście lat i obciążać ciągle budżet naszego powiatu. Ten dzień, 27, należy zapisać jako dobry dzień dla powiatu pińczowskiego i dla jej mieszkańców. Nie mamy odpadów szkodliwych dla zdrowia, dla życia i dla środowiska. Dziękuję bardzo.
To my serdecznie dziękujemy, panie starosto, wszystkim osobom, które były zaangażowane, aby pozbyć się tej bomby ekologicznej. Tym bardziej, że udało się to zrobić przed terminem, a zwróćmy uwagę, jak pięknie się to zbiega z inwestycją w tym rejonie. Teren wolny od odpadów, a już pełną parą idzie inwestycja budowy nowej galerii w Pińczowie. Bardzo dziękuję za te zdjęcia Piotrowi Młynkowi, a w szczególności za ujęcia z drona, bo chociaż pogoda była nieciekawa, to zdjęcia wyszły doskonałe. Możemy właśnie w ten sposób zobaczyć, jak postępują prace nad likwidacją. No, może nie postępują, zakończyły się likwidacji tego składowiska i jak postępują prace nad budową nowej galerii w Pińczowie. Mam nadzieję, że będzie się nazywać Nowowiejska, bo to ładnie by brzmiało. Piotrze, dziękuję jeszcze raz bardzo za zdjęcia.